Cześć! Ostatnio recenzowałem dla Was kija Ungera OptiLock, no więc dzisiaj przyszedł czas na konkurenta, czyli Moermana. Wersja alternatywna, troszkę tańsza, aczkolwiek równie ciekawa. Zapraszam do obejrzenia recenzji kija Moermana. Zatem kije Moermana są teleskopowe. Występują one w czterech rozmiarach. No i one służą w zasadzie do tego, aby sięgnąć wszędzie tam, gdzie nie sięgają nasze ramiona. Jest to po prostu alternatywa dla drabiny, dla rusztowania, dla innych przyrządów. No i przy odpowiedniej technice można umyć okna tak samo efektywnie kijem, jak i stojąc na drabinie, kiedy to okno jest przed nami. No to przejdźmy zatem do rozmiarów tych kijów. Najkrótszy to jest rozmiar 1,2 metra. Rozkłada się on w ten sposób. No i może on nam zastąpić w zasadzie mały stopień, taboret, sięgnąć na taką wysokość, powiedzmy po metr powyżej naszego wzrostu. Nie jest wykonany w całości z aluminium, jeśli chodzi o te sekcje, które, że tak powiem, robią długość tego kija. Komponenty wykonane są z takiego trwałego tworzywa. Zacisk działa w ten sposób. Dokręca się. No i tutaj te cztery elementy zaciskają się na tej sekcji, dzięki temu to się nie składa. No i sam ten trzonek. No i sam ten trzonek umożliwia nałożenie po prostu kilku rodzajów narzędzi. Oczywiście wszystkie myjki, ściągaczki z Moermana tutaj pasują. Działa na nich w świetny sposób ta blokada, która zapobiega spadaniu, żeby to narzędzie nam samo z siebie się nie zsunęło. I na przykład taką klamrę tak samo możemy tutaj nałożyć, również działa nam ta blokada. Innym przykładem Moerman Gecko. Taki na przykład pad. Jeśli chodzi o dopasowanie narzędzi innych marek, no to tutaj mamy na przykład Pulexa, który oczywiście tutaj pasuje, jakby inne marki też tutaj pasują, no tylko nie działa nam ta blokada zapobiegająca spadaniu narzędzi, tylko on działa po prostu to narzędzie tylko na zasadzie jakby zatarcia na tym stożku, nie? Przez to, że on jest taki rozszerzany, no to to narzędzie się tam zaciera. No i się trzyma, jeżeli użyjemy trochę siły, no to jesteśmy w stanie je zdjąć. Mamy też materiał na naszym kanale odnośnie właśnie tego, które narzędzie pasuje do którego stożka. Także Artur tam się szeroko wypowiada, także jeżeli jesteście zainteresowani, no to link znajduje się w opisie. Nie wiem, czy wiesz, ale nagraliśmy już gdzieś 200 takich podobnych materiałów, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, a treści są dla Ciebie interesujące, to kliknij suba zaraz pod filmem. Dzięki.
No i jeśli by Was zastanawiało, no to ten trzonek też jest jakby zdejmowalny, można go dokupić, jeżeli by się uszkodził, nie wiem, jeżeli ten kij nam gdzieś spadnie, coś się złamie, no to można też sam trzonek bez problemu sobie dokupić. Kolejny rozmiar, który Moerman oferuje, to jest taki rozmiar już składający się z trzech elementów. No i tutaj to jest tak 3 razy 1 metr. Po rozłożeniu producent deklaruje, że ten kij ma 3 metry, co się oczywiście zgadza, sprawdzaliśmy. No z tym, że już jeżeli to są trzy elementy, no to na każdym z tych elementów on ma jakiś tam, no minimalnie pracuje, nie? Więc jeżeli im tym elementów jest po prostu więcej, to tym ten kij będzie gdzieś tam nam no bardziej elastyczny, bardziej taki, no bardziej mniej sztywny po prostu. Więc to już są trzy elementy. No i jest to 3 razy 1 metr, to jest taki bardzo uniwersalny rozmiar, nie? Fajnie się tym pracuje właśnie na takiej wysokości, no powiedzmy do 4,5 metra. No i jest on też bardzo kompaktowy po złożeniu, no bo zwróćcie uwagę, no ma tutaj tyle długości. No i tym się różni od tego poprzedniego, że tutaj już producent dołożył taką gumową rękojeść, więc troszkę fajniej się po prostu uchwyt trzyma. Jeżeli by się zmoczył, no to będzie mniej się nam ślizgał po prostu w ręce. No i kolejny rozmiar to jest rozmiar 5-metrowy po rozłożeniu i on składa się już z czterech elementów. Raz, dwa, trzy, tutaj jest czwarty. No i każdy z tych elementów jakby wysuwa się na pełną długość jakby tutaj tej sekcji, którą wam właśnie pokazuję. No i to już jest długi kij, jak na takie kije aluminiowe do mycia tradycyjnego. Także no tutaj już trzeba mieć trochę wprawy, żeby takim kijem pracować. No aczkolwiek używając w odpowiedni sposób narzędzi, no to bez problemu myślę, że dacie radę. No i Moerman jeszcze ma jeden rozmiar, jeszcze jeden kij. Jest to kij 9-metrowy, który tak samo składa się z tych czterech elementów. No i jest to już naprawdę duży rozmiar jak do mycia tradycyjnego. Szczerze mówiąc, rzadko kiedy ktoś się na niego decyduje, ponieważ no jest on jakby na tyle giętki, wiotki, że no już trudno się wykonuje mycie okien. Na takich wysokościach dużo lepiej sprawdzają się kije z włókna węglowego, które też mamy na sklepie. Także jeśli bylibyście zainteresowani, no to oczywiście możemy Wam bardziej polecić taki kij. No wiąże się to z większą inwestycją, no ale to mycie wtedy da się wykonać, a w przypadku tego 9-metrowego kija, który tutaj oferuje Moerman, no jest to po prostu trudne. No ale taki kij jest i oczywiście możemy go dla Was zamówić. No to myślę jeszcze, że warto byłoby porównać ten kij z innymi kijami, a konkretnie z kijem Ungera, który widzieliście na naszym kanale lub jeżeli nie widzieliście, no to zachęcam do obejrzenia. Był niedawno ten film publikowany. No i w przypadku jakby budowy tej sekcji, którą trzymamy w rękach, jest bardzo podobnie, no bo ona też jest jakby karbowana.
Nie jest to gładkie aluminium, tylko ma takie tutaj jakby fale. No ale w przypadku kolejnych sekcji, no to jak widzicie, tutaj już jest gładko. Tutaj już nie ma tego karbowania, natomiast w Ungerze ono jest i nie występuje tylko w ostatniej sekcji. No i to karbowanie jest o tyle fajne, że mniejsze prawdopodobieństwo jest, że nam ten kij się jakby obróci. Możemy go z mniejszą siłą skręcać, no bo on się jakby zatrzymuje na tych po prostu falach. No więc to jest taki plus tutaj z Ungera i w Moermanie tego nie ma. Natomiast kolejna kwestia to są zaciski. No one są troszkę, że tak powiem, taniej wykonane, o, tak to określę. Jak z trwałością, szczerze mówiąc, no nie testowałem. Myślę, że jeżeli wy macie tutaj, pewnie oglądają też ten materiał osoby, które miały te dwa kije i już mają jakąś opinię wyrobioną, no to ja tego kija Moermana jakoś bardzo długo nie używałem, więc ciężko mi powiedzieć, czy są bardziej czy mniej trwałe, ale jeżeli wy może używaliście, macie jakieś zdanie, no to podzielcie się nim w komentarzach. Myślę, że warto dla innych troszkę podpowiedzi tutaj udzielić. Natomiast wszystkie inne funkcje i cechy tego kija są bardzo zbliżone do Ungera, także tutaj nie ma jakby dużych jakichś różnic i wyróżników pomiędzy tymi markami. Natomiast są na pewno różnice cenowe. No i tutaj teraz widzicie na ekranie ceny poszczególnych wariantów. 1,2 metra, 3-metrowy, 5-metrowy i 9-metrowy. Także możecie sobie to zestawić z innymi producentami i zastanowić się, czy chcecie inwestować w ten droższy, czy chcecie kupić Moermana, który też jak najbardziej jest dobry. Na dzisiaj to tyle w tym materiale. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.